Co się dzieje, kiedy kobieta nie chce robić loda?
Uuu, oj, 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 oj. Są takie kobiety?
Są takie kobiety, słyszę różne wypowiedzi, słyszę, że nie chcą, że nie lubią, że mężczyzna się obraża. Jakie ty masz podejście?
Mhm.
Czy facet powinien zmuszać w ogóle kobietę?
Ja pierwsze słyszę, że nie chcą robić, że nie chcą brać do buzi, że nie chcą robić tych, tych lodów. Przecież jak oglądamy tą mm, taką filmotekę filmów amerykańskich dla, dla dorosłych, to tam wszystkie kobiety od tego właściwie zaczynają. Na kolana, e, buzia szeroko i głębokie gardło i połykanie. No właśnie. A to jest stereotyp, drodzy moi, to jest stereotyp. Nie ma takiego, takiego czegoś, albo nie ma w tak wielkiej ilości, jak widzimy to w filmach dla dorosłych osiemnaście plus, Orn, Abach i wielu, wielu innych publikacjach. Drodzy moi, podkreślam, to jest temat znowu tabu, ale to jest bardzo o, o, tak podniesione do takiego mitowania, że każda kobieta powinna robić właśnie tego przysłowiowego loda, połykać, ym, brać po głębokie gardło, po samej migdały i tak dalej. Nie, drodzy moi, to są pewnego rodzaju preferencje. Ja lubię na przykład zupę pomidorową w odpowiedniej konsystencji i odpowiednio posoloną. Ale ty, mój drogi tutaj mm, widzu, ty lubisz na przykład jeść yy, co? No na przykład, nie wiem, andruta yy, z dżemem, a ja go nie lubię, rozumiesz? I próbujemy rozmawiać o tym, ale jeśli ty mnie do tego zmusisz, żebym twojego andruta jadł, czy ty moją zupę pomidorową, no to zastanówmy się, czy to jest relacja, czy tam ja się czuję bezpiecznie, nie? Drodzy moi, także nie. Po pierwsze rozmawiajmy, dlaczego na przykład, yy, co mi robi to zrobienie tego lodzika od mojej partnerki, albo dlaczego? No może być obrzydzenie, może być zahamowanie ortodoksją religijną, mogą być naleciałości z domu rodzinnego, może być tak, że może i partnerka lubi robić tego lodzika, ale partner jest nieczuły, niewrażliwy, albo wpycha tego swojego na przykład ogórka za głęboko i ma odruch wymiotny, albo nie dba o swojego przyjaciela, jest zaniedbany, bo to też częste są sytuacje, że są zaniedbane te, słuchajcie, fujarki w taki sposób, nie tylko zmęczone od tej asturbacji, gdzie uciekają faceci, ale po prostu tam jest dużo sera. Dużo sera no, z takiej mleczarni, jak między innymi właśnie ser z Podlaski. No, drodzy panowie, tam trzeba też dbać o to. I panowie mają odruch wymiotny, ale stereotyp jest taki, no jak to ja mu nie zrobię? Przecież każda robi, no to ja też muszę. Nie, droga kobieto, nie musisz. A jeśli on mówi, masz to mi udowodnić, albo to jest właśnie taką pieczątką potwierdzenia miłości, aha, bo ty mnie nie, mi nie robisz dobrze ustami, to mnie nie kochasz. Nie, nie. To jest relacja, z której się ewakuujemy. Bierzemy nogi za pas i uciekamy. W relacji mamy się szanować. Okej? Jeśli twój mężczyzna cię kocha, szanuje, to on zrozumie, że ty tego nie lubisz, ty tego nie cierpisz, jak próbowaliście wielokrotnie i nie jest to do przeskoczenia, ale on wie o tym, że zamiast tego właśnie loda może zrobisz mu Coś innego. Może zrobisz mu, nie wiem, lizanie jajeczek, może zrobisz mu rimming, może będziesz mu nadrabiać tą częstotliwością emocji, bezpieczeństwa na przykład, i jeszcze lepszego gotowania tej zupy pomidorowej. Drodzy moi, no partnerstwo, małżeństwo, różnie jakbyśmy to nazywali te układy, to jest tak, że coś dajemy, coś odbieramy sobie i to się zawsze taka tak przelewajka robi. Nigdy to nie będzie na sto procent. I teraz pojawia się kolejne słowo, które często się otwiera w terapiach, takie, ile ja akceptuję. Ile ja akceptuję tego nieidealnego w tobie, mój partnerze, moja kobieto. A co będzie, gdy, gdy ona ci robi tego lodzika przez pięć lat, ale nagle zachorowała na przykład, ale nagle nie może brać na przykład, bo ma odruch wymiotny, nagle hormony jej nie pozwalają na to.
Mhm.
Okej, to co? Spadła z mojego życia? Biorę inną? No właśnie. I teraz znowu to jest branie odpowiedzialności za siebie, za, za siebie samego, za drugą osobę, za rodzinę, za relacje. Drodzy moi, patrzymy na to szeroko, szeroko. Seksualność to nie tylko wkładanie i wyciąganie, ale tam są emocje, tam są uczucia, tam jest bezpieczeństwo, tam jest chemia, biochemia, tam to, to się wszystko unosi, drodzy moi. Niektórzy tego oczywiście nie widzą, a zwłaszcza mężczyźni, bo my jesteśmy pozamykani bardzo często tym, tymi emocjami, tymi wszystkimi receptorami pięcioma. Kobiety są bardziej wrażliwe, bardziej mm, otwierają to, bardziej to nazywają. No i zaczynają się nam tworzyć wielokrotnie jakieś dysonanse i później problemy, które narastają miesiąc do miesiąca, rok do roku i później się nam rozlewa. Także jeszcze raz podkreślam, nie, nie ma tak, to jest tylko na takich filmach właśnie, może amerykańskich, a może jakichś innych brytyjskich, tak nie jest. Jeśli masz, kochanie, ochotę zrobić mi tego przysłowiowego loda, zrób mi go, ale nie zmuszaj się do tego. Nie, ja nie chcę, żebyś się poświęcała i się katowała, żeby mi było dobrze. Nie, bo ja ciebie szanuję i jeżeli to jest nie dla ciebie, ja to rozumiem, ale wiem, że dasz mi czegoś innego w czymś innym. Może w przytuleniu, może w bliskości, może w tym, że zaraz pójdziemy na spacer i będziemy się trzymać za ręce.
No dokładnie, to można sobie zamienić. Oczywiście temat rzeka, tak jak zawsze, i słucha się Ciebie tak, że ja nawet teraz już Ci w ogóle nie przeszkadzałam, tylko po prostu wsłuchuję się, wsłuchuję. I to jest właśnie to, co cały czas podkreślam przy każdym wywiadzie z Tobą.
Hmm.
Ciebie się bierze całymi garściami. Umiesz trafić do ludzi i mam nadzieję, że wszyscy, którzy nas oglądają, tak samo Cię odbierają, bo...
Rozumiem, ja tutaj chciałem podkreślić taką rzecz, bo często mi tam ludzie, niektórzy piszą, no, że mówię jak ksiądz. Drodzy Państwo, no była taka sytuacja, że miałem być tym księdzem, miałem być tym księdzem, rodzice mówili od zawsze, będziesz księdzem, masz taki dar, masz takie powołanie. Tylko idąc właśnie do tego seminarium, no po prostu mi jakoś tutaj auto, wsiadłem w inny autobus i zajechał pod inną uczelnię po prostu. I tak się skończyło.
Ale chyba w seminarium byś się zepsuł. <laughs> Tutaj robisz chyba ludziom dobrze. Jakby nie patrzeć, robisz dobrze.
Drodzy Państwo, na wesoło wszystko.
Na wesoło wszystko, tak, dokładnie. Dziękuję jeszcze raz. Zapraszam Was za seksuologa Rafała Skoczka i pozdrawiam Was serdecznie.
Wszystkiego dobrego, wesołych świąt.